Cześć! Mam na imię Marta, jestem kognitywistą i animatorem w Laboratorium Wyobraźni Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Jakiś czas temu stworzyłam dla Was listę 8 mitów na temat naszego mózgu. Temat mózgu Was na tyle zainteresował, że postanowiliśmy zebrać Wasze pytania i odpowiedzieć na nie w tym filmiku. Zaczynamy! Pytanie numer 1. Dlaczego leworęczni często rysują ładniej niż praworęczni? Jednym z najczęstszych twierdzeń na temat osób leworęcznych jest to, że są oni bardziej zdolni plastycznie i kreatywni niż osoby praworęczne. Skąd takie twierdzenie się wzięło, pozostaje mi tylko się domyślać. Najczęstszym argumentem jest to, że przecież wielcy artyści, tacy jak Leonardo da Vinci czy Rembrandt, byli ponoć leworęczni. No oraz to, że leworęczni są bardziej kreatywni, ponieważ używają prawego mózgu, odpowiedzialnego m.in. za zdolności plastyczne i artystyczne, a nie lewego mózgu, który, jak wiemy, odpowiada m.in. za myślenie analityczne oraz logikę. Bez względu jednak na to, jak pociągająca jest ogólna idea tego, że każdy z nas używa dominującej strony mózgu, która określałaby naszą osobowość, myślenie takie jest mylne. Nasz mózg nie faworyzuje bowiem żadnej ze stron i chociaż obie strony działają inaczej, to komunikują się ze sobą i ze sobą współpracują. Niezależnie od tego, czy wykonujemy zadanie matematyczne czy artystyczne, otrzymujemy informacje z obu stron mózgu. Nawet jeśli nie ma dowodów na to, że osoby leworęczne rysują ładniej niż praworęczne, naukowcy odkryli, że osoby silnie preferujące używanie jednej ręki do wszystkich czynności, niezależnie od tego, czy to będzie ręka prawa czy lewa, spędzają więcej czasu na działaniach artystycznych niż osoby o słabej preferencji dla którejkolwiek ręki. Pytanie numer 2. W jakim wieku mózg przestaje się rozwijać? Spotkałam się kilka razy z twierdzeniem, że mózg przestaje się rozwijać po ukończeniu 18 roku życia, gdy stajemy się pełnoletni. To by jednak oznaczało, że mózgi obywateli wielu krajów, w tym Stanów Zjednoczonych, rozwijają się nawet 3 lata dłużej. W rzeczywistości badania sugerują, że rozwój mózgu trwa około 25 lat, chociaż wskaźniki te mogą się różnić oczywiście u poszczególnych osób. Uniwersytet Harvarda określił wiek, w którym mózg osiąga szczyt swoich możliwości w różnych zdolnościach. I tak w wieku 18 lat osiągamy szczyt możliwości w zdolnościach przetwarzania danych, w wieku 22 lat w uczeniu się niezrozumiałych nazw, w wieku 32 lat w zapamiętywaniu nowych twarzy, w wieku 43 lat w koncentracji, w wieku 48 lat w rozumieniu cudzych emocji, a w wieku 67 lat w słownictwie i sposobie wypowiadania się. Jest to szczególnie ciekawe, bo pokazuje, że mózg faktycznie rozwija się przez całe życie. Pytanie numer 3. Jak sen wpływa na nasz mózg?
Przez długi czas badacze nie byli do końca pewni, dlaczego w ogóle śnimy. Istnieje bardzo wiele teorii, od ewolucyjnych, przez fizjologiczne, po anegdotyczne, jakoby sen istnieje, ponieważ zapewnia rodzicom bardzo potrzebną przerwę od dzieci. Tak czy inaczej, sen ma bardzo dobry wpływ na nasz mózg. Pomaga na przykład utrwalić pamięć, oczyścić mózg z toksyn, także tych związanych z chorobą Alzheimera. Pomaga w kreatywnym myśleniu oraz w regulowaniu apetytu. Badania wykazały, że brak snu powoduje, że mózg uwalnia więcej greliny, czyli hormonu, który powoduje uczucie głodu, oraz wypompowuje mniej leptyny, czyli hormonu, który sprawia, że czujemy się pełni. I to jest tylko, słuchajcie, kilka pozytywnych aspektów dobrego snu. Pozostajemy w tym temacie i przechodzimy do następnego pytania. Pytanie numer 4. Czy przespanie się z problemem faktycznie pomaga nam go rozwiązać? Na to pytanie odpowiadam jak najbardziej twierdząco. Jedno z badań Uniwersytetu Lancaster wykazało, że spośród trzech grup, które musiały zmierzyć się z łatwym i trudnym problemem, ta grupa, która mogła pójść spać przed rozwiązaniem trudnego problemu, odniosła największy sukces. Dobry sen pomaga umysłowi przetworzyć to, czego się nauczyliśmy w ciągu dnia, dzięki czemu możemy później efektywnie wykorzystać te informacje. Więc następnym razem, przed ważnym sprawdzianem lub prezentacją, pamiętajcie o tym, żeby zabrać się za to troszeczkę wcześniej, żeby później nie zarywać nocki i dać mózgowi 8 godzin snu. Pytanie numer 5. Czy można żyć bez części mózgu? Badania nad mózgiem pokazują, że można żyć, słuchajcie, nawet bez połowy mózgu. W 2002 roku w Ameryce pewna 7-letnia dziewczynka została poddana operacji usunięcia całej lewej półkuli, dlatego że cierpiała na przewlekłe zapalenie mózgu. Jako że lewa półkula odpowiedzialna jest m.in. za mowę, spodziewano się, że będzie ona miała upośledzoną zdolność komunikowania się. Tak jednak się nie stało i posługiwała się ona płynnie dwoma językami. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nasz mózg jest niesamowicie plastycznym organem. Jeśli jakiś jego obszar jest uszkodzony, to inny potrafi przejąć jego funkcję. Pytanie numer 6. Co w sytuacji zagrożenia jest pierwsze? Emocja czy reakcja ciała? Powszechnie uważa się, że emocje są spowodowane uświadomieniem sobie zagrożenia. Na przykład to, że stoi przed nami niedźwiedź. To z kolei powoduje u nas zmiany behawioralne, czyli ucieczkę. Teoria Jamesa Langego proponuje inną kolejność występowania tych czynników. Najpierw zauważamy zagrożenie w postaci niedźwiedzia. To spowoduje u nas zmianę behawioralną, czyli ucieczkę, a ta ucieczka jest interpretowana przez nas jako emocja, czyli w tym wypadku strach. Oznacza to, że według powszechnej teorii uciekam, bo boję się niedźwiedzia, a według teorii Jamesa Langego boję się niedźwiedzia, ponieważ uciekam.
Ocencie, która z teorii bardziej do Was przemawia, a ja dziękuję Wam bardzo za zajrzenie na nasz profil i zachęcam Was z całego serca, abyście nas zasubskrybowali na YouTubie i dołączyli do naszej ekipy w Wirtualnym Laboratorium Wyobraźni na Facebooku. Cześć!